Paul Walker wcielał się w Briana O'Connora aż do Szybkich i Wściekłych siedem. Tam miał idealne pożegnanie z postacią. No bo jak wiecie, Paul Walker niestety, ale nie jest już wśród nas, zginął, robiąc to, co kocha, i bardzo się cieszę. To znaczy nie cieszę się, że zginął, tylko cieszę się, że przynajmniej zginął, robiąc to, co kocha. W każdym razie Vin Diesel podczas niedawnego eventu zapowiedział, że Szybcy i Wściekli jedenaście będą mieli premierę w dwa tysiące dwudziestym siódmym, dokładnie w kwietniu, i będzie to pierwsza po Szybkich i Wściekłych chyba właśnie siedem, premiera w kwietniu z tej całej franczyzy. Po drugie, zapowiedział, że Paul Walker wróci, to znaczy Brian O'Connor wróci, no bo Paul Walker już nie może wrócić. No i prawdopodobnie zrobią to, co zrobili w siódmej części, czyli zmienią jego twarz w postprodukcji. Co ja o tym myślę? Dwie sprawy, dwie sprzeczne sprawy. Po pierwsze, słabo, słabo, no bo kurczę, powinni to już zostawić w spokoju. W dziewiątej części, chyba w dziewiątej albo dziesiątej powiedzieli, że opiekuje się dziećmi, powinien zostać op- i opiekować się tymi dziećmi. W siódmej części miał idealne zakończenie, emocjonalne i tak dalej, i tak dalej. To dlatego siódma część zarobiła tyle, ile zarobiła. Z drugiej strony jednak jest to ostatnia część Szybkich i Wściekłych, dlatego fajnie byłoby zobaczyć wszystkie niedomknięte wątki, fajnie byłoby zobaczyć Briana jeszcze raz, bo film wróci do korzeni, przynajmniej według opisu Vina Diesla, gdzie znowu będą wyścigi, znowu będzie smród spalin.